Szczęść Boże, coś wam powiem. Pod krzyżem Jezusa nie ma tłumów. Na Golgocie nie ma cudów, nie ma spektakularnych znaków, nie ma poklasku. Jest tam tylko kilka osób, które nie uciekły, które zdecydowały się być blisko w najciemniejszej godzinie. Wśród nich Maryja i jej umiłowany uczeń. No to, co się wtedy wydarzyło, to było czymś więcej niż taką wzruszającą sceną pożegnania. Jezus, wisząc na krzyżu, nie tylko umiera, On nadal daje. Właśnie w momencie największego cierpienia, kiedy wielu by się zamknęło w swoim bólu, On otwiera na nowe relacje. Oto syn twój, oto matka twoja. W tych słowach Jezus powierza Maryję uczniowi i ucznia Maryi. Tworzy rodzinę, która nie opiera się na więzach krwi, lecz na więzi wiary i miłości. W tym geście zawiera się głęboki sens chrześcijaństwa. Nie jesteśmy sami i zostaliśmy sobie dani nawzajem. Krzyż rodzi wspólnotę. I to jest bardzo aktualne dzisiaj w świecie pełnym samotności, w którym tak łatwo zamknąć się w swoich sprawach, oddzielić się taką grubą kreską od innych. Jezus mówi, potrzebujesz drugiego człowieka. Nie poradzisz sobie sam. To jest też taka lekcja obecności. Maryja nie rozwiązuje sytuacji. Ona nie zatrzymuje cierpienia syna, ale jest obok. I czasem to jest właśnie najważniejsze, co możemy dać drugiemu. Nie wielkie słowa, nie szybkie rozwiązania, ale obecność, która podtrzymuje. Wielu ludzi przeżywa swoje krzyże właśnie w samotności. Chorobę, problemy rodzinne, kryzysy psychiczne. Ewangelia pokazuje, że prawdziwa miłość nie ucieka wtedy, kiedy się robi trudno. Maryja pozostaje do końca, a umiłowany uczeń, choć mógł się bać, trwa pod krzyżem. Ich obecność staje się miejscem, w którym rodzi się Kościół. Rodzi się wspólnota uczniów, którzy mają siebie nawzajem. Święty Bernard z Clairvaux pisał, że Maryja, stojąc pod krzyżem, nie była biernym widzem, lecz współcierpiała w głębi swojego serca, ofiarując się razem z synem. I to uczy nas, że obecność nie oznacza obojętności. Towarzyszyć to znaczy współodczuwać, dzielić ciężar, wziąć odpowiedzialność za drugiego. I właśnie taką obecność Jezus oddaje każdemu uczniowi w darze matki. Dlatego chrześcijaństwo nie jest religią indywidualistów, którzy radzą sobie sami, ale drogą ludzi, którzy wspólnie uczą, jak kochać i wspierać. W praktyce te słowa Jezusa można odnieść do naszych codziennych sytuacji. Kiedy ktoś w rodzinie zmaga się z chorobą, nie uciekaj, bądź. Kiedy w pracy ktoś przechodzi kryzys, nie udawaj, że cię to nie obchodzi. Zaoferuj pomoc, zapytaj.
Gdy spotykasz kogoś w żałobie, nie musisz mieć gotowych zdań, czasem wystarczy milczeć i być obok. Bo pod krzyżem rodzi się nowy styl życia, w którym każdy z nas staje się bratem, siostrą, synem, matką dla innych. Zgodnie ze słowami jedni drugich brzemiona noście. Jezus daje nam Maryję jako matkę, byśmy mieli pewność, że zawsze jest ktoś, kto nas poprowadzi, kto nam towarzyszy w drodze. A daje nam też siebie nawzajem, byśmy nieśli ciężar wspólnie. Jeśli chcemy naprawdę zrozumieć, czym jest Kościół, musimy wracać do tej sceny. To nie jest tylko wzruszający obraz, to fundament nowej rodziny, której centrum jest krzyż i miłość silniejsza niż śmierć. Bo jak powiedziała święta Urszula Leduchowska, u stóp krzyża otwierają się dla duszy nowe horyzonty miłości. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.